Siemanko, witam wszystkich serdecznie, Kosma z tej strony. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam dwa takie neki od Tlima. Taki bushcraftowiec i coś ala japońskiego. Zacznijmy może od tego malucha japońskiego. Co my tu mamy? Materiał, jak widzicie, to damast. Czekajcie, będzie fajnie takie zbliżenie zrobić. O. To damast, który jest kolorowy, fajnie wytrawiony. Niesamowicie to wygląda. Co prawda w realu aż ten kolor nie jest taki intensywny jak tu, ale, ale, ale jest naprawdę super. Czubeczek, jak widzicie, to zupełna szpilka. Szlif natomiast z tej strony taki połowiczny, płaski, może wyżej niż połowiczny, dosyć wysoki, płaski. Tutaj mamy po prostu na, na płasko, czyli jest to taki chisel. E, tak jak powiedziałem, czubeczek jest bardzo cienki, no zresztą sama głownia jest cienka. Możemy sobie porównać jedno z drugim. O, widzicie, jak, jakie to jest chude. Ok, czyli tak, była głownia, rękojeść. Mamy tak, stabilizowany parakord, czyli tam za pomocą jakiejś żywicy czy innego czegoś takiego. I to, co pod spodem, czyli druga, drugi bardzo ciekawy materiał w tym nożu, czyli skóra, ale z takiego specyficznego zwierza, bo jest to płaszczka, wygląda jak taka popękana ziemia. Też robi wrażenie. Podoba się, może się podobać. Czyli tak się prezentuje ten nożyk. Jeżeli chodzi o trzymanie w ręce, no to jest tu sporo miejsca, żeby go sobie odpowiednio złapać, czy tak, czy tak, czy tutaj jakoś, nie wiem, przesunąć ten chwyt, w zależności od tego, co robimy. Japoniec. Druga rzecz to jest bushcrafcik. No, klasyczny taki, taki Tlim. Skandynawski szlif. Wyjście szlifu proste w miarę. Eee, co tu mamy? Fajnie, że są nacięcia, kciuk na nich dobrze leży. Sam nożyk w ręce. Ja mam jeszcze cztery palce na rękojeści, więc też bardzo dobrze. Eee, nie ma oplotu, bo tutaj jak widzicie jest taki parakord, a to nie jest mój nóż, więc ja nie chcę tutaj tego ściągać i zakładać oplotu. Z oplotem wydaje mi się, że leżałby jeszcze fajnie, chociaż teraz też e, nie jest źle. E, Co jest fajnego dosyć, to to, że... No czekajcie, zbliży się czy się nie zbliży? O, jest. Jak widzicie, tutaj ta oksyda jest taka porowata, natomiast na szlifie jest wyślizgana. To, co mnie zastanawia, to to, czy jak się ten nóż, jak będzie to wyglądało, jak się ten nóż naostrzy na zero, bo na razie on jest ostrzony na, na, na taki mikrobevel. Wydaje mi się, że to nie będzie zbyt, zbyt fajnie wyglądało.
Jeszcze raz w ręce, tak. Tak, wszystko, wszystko widać. E, dobra, pochewki do tych noży. Tu mamy kydex od, od Tlima. Nie jest on może jakoś perfekcyjnie, idealnie równo wykonany, ale muszę przyznać, że spełnia swoje zadanie bardzo dobrze. Druga pochewka odwrotnie troszeczkę, to znaczy wykonana jest bardzo, bardzo dobrze. To, tego nie robił Tlim, tylko Piotr Okoński, co zresztą pewnie wszyscy widzą. No, wykonanie na najwyższym poziomie, ale co mi się w niej nie podoba, to jest to, że kiedy ten, no jak gdyby jest tu tylko jedna dziurka, więc nóż wisi na szyi dosyć krzywo. Ja postaram się zrobić zdjęcie, żeby to pokazać. E, dobra, co jeszcze? Zrobimy jeszcze małe takie szybkie porównanie wielkości, żebyście sobie zobaczyli, jak ten, jak to wygląda. Czyli tak, Bushcraft, Japoniec, niech będzie Victorinox. Musiałem nagrywać nowy filmik, bo na pierwszym Victorinox był upaćkany ketchupem. Musiałem umyć. E, dobra, Wicek dziewięć jeden, e, Opinel ósemeczka i Tenek. Oj, przycięło, czekajcie, przesuniemy to. Przesuniemy i teraz wszystko elegancko widać. To jeżeli chodzi o, o porównanie wielkości, jeszcze jedną rzecz chciałbym pokazać, bo skoro mamy tutaj coś, co nawiązuje klimatem do kraju kwitnącej wiśni, no to porównajmy sobie też z takim nożykiem, całkiem popularnym Higonokami. Też taka różnica, prawda? Tutaj kawał blachy, głownia, proste materiały, tutaj damaścik, skóra z płaszczki i inne tutaj wypasy. Z drugiej strony może być hops, hops. Dobra, tyle z mojej strony. Jakieś rzeczy dotyczące używania będą w tekście. Mam nadzieję, że filmik tutaj zaprezentował, jak, jak, jak te noże wyglądają. A, jeszcze miałem powiedzieć o tym. Jakoś tak felernie w obydwu jest wybite to logo Tlima. Tutaj krzywo jest trochę zjechane. Tutaj też jakoś tak to wygląda nie za fajnie. Eee, no, ale to tam pierdoła. Dobra, tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie filmiku i co? I zapraszam do przeczytania całej recenzji. Na razie.